Nauczanie domowe, czwartego stycznia. Ewangelia według świętego Jana. Rozdział pierwszy, wersety od trzydziestego piątego do czterdziestego drugiego. Jan stał wraz z dwoma swoimi uczniami i gdy zobaczył przechodzącego Jezusa, rzekł: oto baranek Boży. Dwaj uczniowie usłyszeli, jak mówił, i poszli za Jezusem. Jezus zaś, odwróciwszy się i ujrzawszy, że oni idą za nim, rzekł do nich: czego szukacie? Oni powiedzieli do niego: Rabbi, to znaczy nauczycielu, gdzie mieszkasz? Odpowiedział im: chodźcie, a zobaczycie. Poszli więc i zobaczyli, gdzie mieszka. I tego dnia pozostali u niego. Było to około godziny dziesiątej. Jednym z dwóch, którzy to usłyszeli od Jana i poszli za nim, był Andrzej, brat Szymona Piotra. Ten spotkał najpierw swego brata i rzekł do niego: znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa, i przyprowadził go do Jezusa. A Jezus, wejrzawszy na niego, powiedział: ty jesteś Szymon, syn Jana, ty będziesz nazywał się Kefas, to znaczy Piotr. Z tego tekstu wyziera waga decyzji. One zmieniają nasze życie, kształtują naszą duchowość, ukierunkowują działania i one warunkują cel ostateczny. Decyzja, którą podjął i opisuje Jan Ewangelista, była dla niego tak ważna, tak brzemienna w skutki, że podaje również jej okoliczności, z godziną włącznie. Pisze, było to około godziny dziesiątej. To nie było przypadkowe. Ani to działanie, ani to przelanie na karty Ewangelii. To jest uświadomienie sobie, a również czytelnikom, jak to istotne, by taka decyzja zapadła w ludzkim sercu. Oznaczało to bowiem, że Jan przechodzi od ludzkiego autorytetu, czyli od Jana Chrzciciela, do Syna Bożego. Staje się bezpośrednio słuchaczem tego, którego Bóg posyła jako Zbawiciela. Zmienione zostają drogi. Nie chodzą odtąd uczniowie za Janem, ale chodzą za Jezusem. Razem z zamieszkaniem, jak słyszymy, tego dnia pozostali u Jezusa i już nie zmienili tego sposobu funkcjonowania.
Bo wybór Jezusa to zmiana stylu życia. Pamiętamy potem pytania, czemu uczniowie Jana, uczniowie faryzeuszów dużo poszczą. Jezus pokazywał inny styl życia. Nadawał styl życia temu, który go wybrał, kto za nim szedł. Wybór Jezusa to też właśnie samo kroczenie, to naśladowanie, wprost można powiedzieć uzależnienie siebie od decyzji, które podejmuje Jezus. Póki Pana młodego macie ze sobą, nie będziecie zachowywać się w sposób, który by nie pozwalał wam się cieszyć z Jego obecności. Wybór Jezusa to, jak widzimy w przypadku Jana, również spoczywanie na piersi Mistrza w czasie Eucharystii. To jest bycie tuż przy sercu Bożym, wtedy, kiedy otrzymujemy tę ucztę miłości. Bycie uczniem to również ta wytrwałość aż pod krzyż. Jan jest przy tym najbardziej dramatycznym momencie, w którym jeszcze zostało potwierdzone to, że jest uczniem, że wykonuje wolę mistrza, również w tym trudnym, bolesnym momencie. Wybór Jezusa to również ten przywilej rozpoznawania Go jako pierwsze, rozpoznawania Go przed innymi. Pamiętamy po zmartwychwstaniu właśnie to Jan rozpoznaje tego, który jest tylko jakąś postacią majaczącą w oddali. Wybór Jezusa to w końcu przynależność do wspólnoty. To rezygnacja z takiego myślenia, ja sobie sam poradzę, ja tylko sam będę działał. To jest konieczność uwzględnienia tego, że tworzę jedność razem z tymi, którzy podobnie jak ja wybrali Jezusa. Wybór Jezusa. Czasami niektórzy mówią opcja fundamentalna albo uznanie i wyznanie Go jako Pana, czy też potwierdzenie łaski chrztu w naszym przypadku, odnalezienie Mesjasza, przylgnięcie do Boga, jakkolwiek nazwiemy tę decyzję, ma ona fundamentalne znaczenie i ona tak naprawdę, jeżeli konsekwentnie i świadomie według niej postępujemy, zmienia wszystko. Więc twoje i moje Powinno być zastanowienie się, czy tę decyzję podjąłem. Jeżeli podjąłem, kiedy? Która to była godzina? Jaka to była data? Czy to świadomie zrobiłeś? Jeśli nie, ta decyzja jest przed tobą. Jeśli zrobiłeś, to wracaj do tej godziny, wracaj do tej decyzji i nieustannie bądź przy Mistrzu, przy Jego sercu i przy Jego słowie. Wtedy, kiedy mówi i wtedy, kiedy siebie ofiaruje. Niech Ci błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.